Zadanie numer dwa. Funkcja f jest określona wzorem f od x równa się x do trzeciej minus osiem przez x minus dwa. Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od dwójki. Wartość pochodnej tej funkcji dla argumentu x równy jedna druga jest równa. I jak widzisz, dużo różnych wzorów tu już wkleiłam. I tak, możemy skorzystać z tego wzoru, będziemy liczyć też z tego, ale y, oczywiście obydwa sposoby przeliczę. X do trzeciej minus osiem przez x minus dwa. I tak, na górze mam x do trzeciej minus dwa do trzeciej przez x minus dwa, to się równa. Korzystam najpierw z oj, tego wzoru tu. Czyli mamy x minus dwa razy e, a do kwadratu, czyli x kwadrat minus dwa x plus b do kwadratu, czyli plus podzielone na x minus dwa, pyk, pyk, czyli moje fx teraz równa się x kwadrat minus dwa x plus cztery. Liczymy pochodną w tym punkcie i otrzymujemy, że dwa x minus dwa. Dlaczego tak? Bo pamiętaj, tu masz ten wzór w tym miejscu, że ta potęga zawsze nam spada, a tu odejmujemy jeden, tak? Widzisz, dwójka spadła. No i dlatego tu jest dwa, bo to jest ta spadnięta dwójka, że tak powiem. E, I dobra. I co? A, oni chcieli, żeby to policzyć w punkcie jedna druga. E, tu nie jest minus, tylko plus. Więc mamy tak, dwa razy jedna druga plus dwa to jest jeden plus dwa, czyli otrzymujemy trzy. E, mówiłam, że policzymy to w, na dwa sposoby. Czyli po prostu teraz liczymy bez tego przekształcenia. I tak, zgodnie z wzorem, pochodna z góry, czyli to będzie trzy x kwadrat razy cały dół minus górę przepisujemy, pochodna dołu, czyli razy jeden, tak? Bo pamiętamy, że jak mamy x minus dwa i robimy z tego pochodną, to tutaj stoi jedynka, ta jedynka spadła, tu odejmujemy, czyli mamy x jeden minus jeden, no nie? Czyli jest tutaj jeden razy x do zerowej, czyli jeden. Eee, tak, kreseczka ułamkowa i cały dół do kwadratu.
To się równa. I tak mamy trzy x kwadrat x minus dwa minus x do trzeciej minus osiem. No i właśnie tu nam się i tak to skróci. To się równa. To się równa. Więc tak, trzy x kwadrat x minus minus. I tutaj przypiszemy x minus dwa, x kwadrat plus dwa x plus cztery e, przez x minus dwa do kwadratu. E, Wyciągamy x minus dwa przed nawias i tu nam w nawiasie zostaje trzy x kwadrat minus e, x kwadrat minus x minus cztery oj, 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 podzielone przez mm, x minus dwa do kwadratu, to się skróciło. I co nam zostało? I tu mamy tak, dwa x kwadrat minus dwa x minus cztery x minus dwa to się równa. To się równa. Tu na górze wyciągnijmy dwójkę przed nawias. I zostało nam x kwadrat minus x minus dwa. Tu podzielimy x minus dwa. Co nam? I tak. Są, jest kilka opcji. Albo już podstawiasz, albo jeszcze jedną rzecz. Bo na górze co mamy? Wzór skróconego mnożenia. Dobrze kombinuję. I prostym wzorem skróconego mnożenia ja mogę zrobić. Jeszcze bardziej to uprościć, no nie? Albo liczysz deltę, albo to rozpisujemy. W jaki sposób już Tobie pokażę. To się równa. Tak, dwa, x kwadrat. Pamiętaj, możesz liczyć deltę, ja tu Ci pokazuję inną po prostu drogę. Plus x minus dwa x minus dwa podzielone na x minus dwa to się równa. I tak, tu wyciągamy x przed nawias, tu wyciągamy minus dwa. Nie zmieszczę. Poczekajcie. Muszę miejsce sobie zrobić, sorry, ale tutaj sumujemy.
Ok. No i kontynuuję, to się równa, tu będę kontynuować, to się równa. I tak mamy dwa x, x plus jeden minus dwa x plus jeden przez x minus dwa, to się równa, to się równa. Ta dwójka jest tu, tu wyciągam x plus jeden przed nawias, w nawiasie mi zostało x minus dwa przez x minus dwa, pyk, pyk, to się równa dwa razy x plus jeden, czyli mamy dwa x plus dwa. Dokładnie tak jak wyszło tu, tylko trochę się więcej trzeba naliczyć. No i ostatecznie liczymy to samo, czyli to, to już tego nie będę liczyła. Tylko chciałam pokazać, że mm, albo można zauważyć coś i ma się mniej roboty, albo jak się czegoś nie zauważy, to się ma więcej roboty. I jeszcze raz przypominam, tak w tym momencie możesz policzyć deltę i to przedstawić w postaci iloczynowej, też wyjdzie. Jak wolisz. Dobra, zapraszam na kolejny film. Jak się podobało, daj znać. Jak masz jeszcze jakiś inny pomysł, jak tą pochodną policzyć, to też daj znać. I generalnie mów do mnie. Daj suba i inne rzeczy też. Pa!